Gdańsk. Miasto położone nad Morzem Bałtyckim, u ujścia Motławy do Wisły nad Zatoką Gdańską. Centrum kulturalne, naukowe i gospodarcze oraz węzeł komunikacyjny północnej Polski. Miasto o ponad tysiącletniej historii, którego tożsamość na przestrzeni wieków kształtowała się pod wpływem różnych kultur. To właśnie tutaj w dniach ósmego i dziewiątego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w Europejskim Centrum Solidarności odbyła się siódma edycja Ogólnopolskiego Szczytu Energetycznego O S E Gdańsk dwa tysiące dziewiętnaście. Energetyka dla gospodarki, gospodarka dla energetyki. To temat przewodni szczytu, na którym zjawili się przedstawiciele kluczowych instytucji odpowiedzialnych za bezpieczeństwo energetyczne i gospodarcze kraju. Politycy, ekonomiści oraz przedstawiciele świata biznesu i nauki. W trakcie debat przeprowadzali dyskusje ukierunkowane na zabezpieczanie polskiej gospodarki.
Tak organizować dostawy brakujących surowców, żeby to było ciągłe, przewidywalne, bezpieczne i po cenach przez nas do zaakceptowania.
Żeby rozwijała się gospodarka w sposób prawidłowy, to osoby, których dane są przetwarzane, muszą mieć zaufanie do osób i do podmiotów, które te dane przetwarzają.
Wśród poruszanych zagadnień odniesiono się do reorganizacji polskiego rynku energii jako konsekwencji polityki surowcowej państwa.
Mechanizmie wdrożenia programu energetyki jądrowej będzie jednym z elementów decydujących o tym, że polska energetyka będzie przyczyniać się do konkurencyjności gospodarki.
To jest moment, który głęboko wierzę przekona tych, którzy jeszcze są nieprzekonani do tego, aby na energetykę i produkcję energii elektrycznej ze źródeł odnawialnych stawiać.
Clear to investors, to utilities, to consumers, to industry, uh, to innovators, that this would be the direction that we would move.
Na tym programie tylko rocznie powinniśmy zmniejszyć emisję dwutlenku węgla około siedemnaście milionów ton.
We are very happy to, to cooperate on energy with Poland. It's an important topic for both Poland and Norway, and we continue to develop that relationship, and I think we will have many good news coming in, in the years to come.
Śmiem twierdzić, że w tej dziedzinie jesteśmy albo w trakcie, albo na progu rewolucji technologicznej.
Wieczorem odbyła się gala, podczas której zostały wręczone statuetki Bursztyn Polskiej Energetyki dwa tysiące dziewiętnaście. W ten sposób wyróżniono firmy, instytucje i osoby, które swoją działalnością i determinacją przyczyniają się do rozwoju kraju. W ten sposób wyróżniono firmy, instytucje i osoby, które swoją działalnością i determinacją przyczyniają się do rozwoju gospodarczego kraju.